A, ucieka, ucieka, ucieka. A ja mam za zadanie trafić go tą butelką plastikową oczywiście, która jest do połowy pełna. Jak do połowy to nie pełna. No tak, pełna wody. Uwaga. Prawie dostał. Widzowie, dramatycznie skończyliśmy tamten odcinek i dramatycznie kontynuujemy ten, ponieważ mam tu właśnie challenge, żeby trafić któregoś z nich o tym, tą wodą. I jeżeli trafię, to oni będą zaczepiali i pytali się, czy chce ktoś wody? Chce ktoś wody? Chce ktoś wody? To gdzie oni są? Kiedy ja nagrywałem i mówiłem coś do kamery, to oni gdzieś się schowali. O, butelka jest plastikowa jakby co. Niecała połowa butelki jest pełna wody. Napełniona wodą. Tak, gdzie oni są? Ja pierdolę. Muszę teraz ich znaleźć. Tu? Nie, podejrzewam, że ich tu nie ma. Może... A, tam są. Tam są. A, gdzie oni są? Tam są. Ej, ale może nie tak daleko, co? Trochę bliżej, trochę bliżej. Cholera, nie w tym kierunku. Nie, no niewiarygodne. Ja po prostu nagrywam cały czas, a nie zauważyłem, że to było zapauzowane. Nie, nic już nie mów.
Za bardzo na tym betonie?
Fajnie jest na betonie.
Było, było.
No fajnie, no patrzcie, to jest naprawdę ekstra.
Dobra, łapię.
O tu, o.
Wiesz, że masz 10 sekund do ucieknięcia. Raz.
Ale nie.
Tak.
A dlaczego?
No bo ja już zrobiłem.
Ale tego nie nagrałem, bo to się nie liczy.
Ale zrobię przed chwilą.
No.
A to co, ja tego nie widziałem i tego nie nagrałem. Jeszcze raz. Dobra, więc powiedz, o co w tym momencie chodzi, bo skończyło się na tym, że w końcu ty dostałeś tą wodą w nogę, prawda? No więc
Jak zrobi trik, to po prostu mamy 10 sekund na ucieczkę.
O, było, było.
Mamy 10 sekund na ucieczkę.
10 sekund.
10,
Wolniej powiedz to, co macie teraz?
10 sekund na ucieczkę mamy, a potem nas łapie.
10, 9, 8, 7.
Czekaj, i potem ty nas łapiesz, tak?
Tak, i potem ktoś drugi. Dobra.
Czyli potem... Aha, okej.
Jeszcze raz, powiedz, o co w tym chodzi.
Patrz, czyli chodzi mu o to, że on zrobi trik i w tym mamy 10 sekund na ucieczkę. Jeżeli ktoś złapie tam w tym robi trik i mamy 10 sekund na ucieczkę.
Tak.
Dobra, zrozumieliście wszystko?
Tak.
Bo ja nie do końca, ale potem przejrzymy ten film.
Dobra. Raz, dwa, trzy, 4, 5, uciekaj,
Dobra, bo...
Ja mam uciekać?
6, 7, 8, 9, 10.
Aha.
Jesteś! Robisz Ricksona!
Ale nie zdążyłem.
Dobra, to masz jeszcze.
Dobra, jeszcze raz, daj mi jeszcze jedną szansę. Daj mi jeszcze jedną szansę, bo ja nie uciekam tak szybko jak wy.
Dobra, raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Uciekłem. Uciekłem. Nie trafił. Ty, korek odpadł i wylała się woda. Szybko uratuj resztę tej wody, bo trochę szkoda.
Dobra, ale uciekaj!
Mhm.
Co robisz?
Nie, nie, nie wylewaj całej.
Ale dla ciebie gruby. Gruby, ale ty masz farta.
<laughs> Poza tym...
Brawo, gruby.
Nie.
Brawo. No to chudy.
Ja tak się...
A, plecy! Brawo! Brawo, młody. Brawo, młody.
Weź, dobra, bez...
Dobra, nie, ja się odpalam.
Dobra.
Więc coś tam było. Dobra.
Dobra, nic nie było. Już jest. Jaja. Robisz Tricksona, dawaj.
Pierwszy dostaniesz.
Butterflipa robię.
On pierwszy dostanie, bo już mnie wkurzył, a ty zresztą też.
Musisz butterflipa zrobić.
Jakiego flipa muszę zrobić?
Czekaj, daj telefon.
Butterflipa.
A wiesz, ile to potrwa?
Nie, ale mój.
No.
A po co ci twój telefon?
2 minuty.
Ja coś będę robił śmiesznego.
Co będziesz robił śmiesznego?
Czekaj, to kogo jest? To jest Ernesta?
Tak.
Trzymaj.
Dzięki.
A gdzie jest mój? Nie ma mojego.
Gdzieś tam jest.
Mojego nie ma. A w drugiej?
To chyba tu jest.
O tak. Czekaj.
Wow! Mam jego zdjęcie! Let's go, lata!
Co?
Dobra.
Dobra, dawaj, robisz Tricksona.
Dobra, rób butterflipa.
No.
Jeszcze raz stańcie bliżej i powiedzcie, co robimy.
Butterflipa robisz.
Dawaj. No rób.
No robisz. No rób.
Dobra. Co robię? Butterflipa.
Butterflipa.
Dobra.
Dawaj.
Filmuj.
Dawaj.
Ja, bo ja jestem najlepszy. Dawaj.
Nagrywa się.
No.
Dawaj, za pierwszym razem. Dawaj, proszę. Oj, blisko, blisko.
Ojej, oj.
Odpala się. Aha.
<laughs> O!
Wow, wow, za drugi.
Masz?
Jest.
I 10 sekund licz.
A czekaj, to masz mój telefon.
10 sekund, a twój telefon znowu trzymać.
Ale 10 sekund masz liczyć.
No. Liczysz.
Dobra, 10 sekund.
Licz 10 sekund.
Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tak, 10 sekund.
Cholera. Tak poszło nie do końca. A drugi raz będzie lepiej.
To jest za mocne.
A, mocne, mocne.
Tylko nie z tobą.
Aha. Tam ucieka, widziałem. Widziałem. A, tam. Zapędziłem go w kozi róg. Sam się zapędził. Tam nie ucieknie. A, tu jest drugi z nich. O, coś. O. O.
No prawie. Omsknęło się. Ale tu jest drugi z nich. On chowa się. Myśli, że ja go nie widzę, a ja go widzę. <laughs> Prawie. Prawie. Dobra, idziemy dalej. Gdzieś tam się schował wcześniej. O, trochę się zmachałem, przyznam. Oni są tam na górze. Zaraz ich zauważę. Oni tam są. Mogę ich zaskoczyć od tamtej strony schodów, ale też nie chcę, żeby któryś z nich tu skakał. Za dużo betonu. Gdzieś tu są. Nie ma? Cholera. A, widzę ich. Ferko. Liam. Muszę znaleźć. Są. Są. Uwaga. Nagrywam. Nagrywam. No nie, jeszcze korek odpadł. O kur... Korek odpadł. Już korek odpadł i woda się wylała. <clears throat> Woda się wylała.
No to koniec.
Co słucham?
Nie ma szans, wracamy.
<clears throat> Tak, wracamy, tym bardziej, że za chwilę bateria mi padnie. Daj, napiję się tej ostatniej kropli wody.
To też.
Ja też. Ja już nie, bo to jest takie zmieszane.
Ło.
A wiesz, że się nagrywałem?
Ja na przykład byłem tutaj się nagrywałem ostatnio.
Serio?
No.
Nagrywałeś mnie?
No.
Cholera. Dobra, widzowie, ten film jest w miarę krótki, bo skończyliśmy fajną zabawę. Było miło. Choć zrobimy sobie tu ostatnią scenkę. Do zobaczenia, mordeczki, i coś kolejnego wymyślimy.
Ciao.
Może fajnego, może głupiego, ale z nimi zawsze jest coś ciekawego.
Dobra.
Do zobaczenia.
Dobra.